Kuchnia meksykańska.
Już się kręci wszystko.
Co pan powie o tym wszystkim?
Bardzo dobrze jest.
A więc słowem wstępu zapraszam Was na materiał. Ja już jestem po trasie, dopiero wszystko przed Wami. Zmienialiśmy się w Niemczech, ponieważ wiozłem drzewka i bym nie dał rady dojechać na jutro rano, bo zostało jeszcze 900 km. Dlatego przesiedliśmy się busem w Niemczech i chłopaki lecą do bardzo zaniepokojonego stanem drzewek Duńczyka, które jadą z Sycylii 3000 km. A nie jest to izoterma. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam po raz drugi Sycylię. Tak się złożyło, że trasa po trasie jestem tutaj drugi raz. Staję pod rampą obok takiego klasyka Volvo FH12, ale to takie z krwi i kości były ciężarówki. Przywiozłem tutaj pralki spod Rzymu, a jesteśmy dokładnie w miejscowości. Ciągle mi się kojarzy to z Ketamą, ale to nie jest Ketama, bo Ketama to jest miejscowość w Maroko, w której produkuje się haszysz, a to jest Katania. To jest Katania, moi drodzy. Rozładujemy to i jedziemy do szkółki w okolicach Messiny i ładujemy jakieś kwiaty, drzewy i inne plewy. Ja z tym jadę do Berlina, tam przesiadam się z moim bratem. Jadę do domu, on jedzie dalej. No i czekamy. Już dłuższą chwilę czekamy. Ale w transporcie to trzeba być cierpliwym. W czekaniu to trzeba być jednym z lepszych. Jesteśmy po rozładunku tych nieszczęsnych pralek czy zmywarek. W sumie to nie patrzyłem, co to jest dokładnie. Musimy spoziomować auto. Muszę dokładnie ustalić miejsce załadunku, ponieważ są to jakieś szklarnie czy inne szkółki. No ciężko na takim polu znaleźć miejsce, gdzie by to miało być. A więc dzwonimy do załadowcy. Próbujemy się czegoś dowiedzieć.
Tak, słucham?
Wie pan co? Mógłbym prosić jakieś dokładne koordynaty co do miejsca tego załadunku, bo ta ulica, no to tam niewiele mi mówi, bo to z tych tam widzę ośrodków szkoleniowych drzewek jest pełno w tym miejscu.
Pewnie, pewnie, już panu wysyłam.
Dobra, dziękuję bardzo. No. I jedziemy, przybycie 11:09. 2 godziny drogi. Czystość tutaj jest na niskim poziomie. Recykling jest tutaj wykorzystywany, recykling jest do... No nie wiem, po co to jest tutaj powkładane. No ale już lepiej tak niż na ziemi. No nie jest tutaj zbyt czysto, ani jakoś przyjemnie. No przyjemnie może jest, lekki burdel też jest fajny. Czuć tu jakiś taki klimat już południowy, dziki, nieokiełznany.
Aczkolwiek, no dużo to odbiega raczej od wizji tego, jak wygląda zachód i kraje takie jak Włochy. Są też miejsca bardzo ładne i czyste, ale zazwyczaj no jest lekki rozpiździaj wszędzie, nie? Dokładnie naprzeciwko nas znajduje się wulkan Etna, ale jest cały w chmurach, więc chuja widać. Nie wiem, czy tą szybę też widać, jak jest upierdolona, ale no niestety brakło mi płynu do szyb. Jesteśmy na miejscu, ale dojazd tutaj to było jakieś jedno wielkie nieporozumienie. No, można było sobie podawać kawkę i zbijać piąteczkę z sycylijskimi mieszkańcami. Ale już jesteśmy w trakcie załadunku. Ładujemy drzewa oliwkowe, a tu są cytryny. Cytryny. Kierownik pojechał zobaczyć, czy jest w ogóle możliwość wyjazdu. To już mnie zestresował tym. Niestety też nie zawsze jest przyjemnie. Element stresu, no to jest nieodzowny element całego transportu. Stoi na skrzyżowaniu, mam jechać.
Za 500 metrów skręć w lewo w Via Nazionale Chiature.
<coughs> Nie podoba mi się to, ale jedziemy. Bo ja tam nie wyłamię się bez kurwa balkonu. Ale chyba on twierdzi inaczej. No jedziemy, no trzeba zaufać tu profesjonalistom. Widzę, mordzia stoi. Damy radę. Zniwelował te samochody. No jesteś dobry, bo jesteś dobry. Profesjonalny w swoim zawodzie. Wypierdolił wszystkich, żeby szefciu mógł przejechać. To mi się podoba. Dawaj, dawaj, dawaj. Szefo to jest jednak fachowiec.
Skręć w lewo w Via Nazionale Chiature.
Dalej jest kurwa ciasno. No gdzie oni tu kurwa jadą?
Kurwa mać.
Devi andare Falcone, capito?
Right?
Sia autopista da Falcone. Vai, vai che. Vai, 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 vieni. Vai, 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 vai.
Przyjebałem. Ale nic nie zrobisz.
Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai.
No i tak to właśnie wygląda czasami w tym transporcie. To czy mnie to zestresowało? No nie do końca. Bardziej się wkurwiłem w to, że porysowałem naczepę lekko. Chociaż straty oglądniemy dopiero za chwilę.
Ale trzeba być przygotowanym na takie rzeczy, no niestety. Transport to nie bajka, jak mawia klasyk. O, maluch. Uciekamy na prom i... A już dosyć, na dzisiaj dosyć tej Sycylii, już możemy stąd wyjeżdżać. Śmiało mogę to powiedzieć. Zawsze po takiej akcji trzeba iść ocenić straty. Zerwałem jedno przęsło. Wcale się tym nie przejmowałem, bo wyjeżdżałem tam na zlecenie bossa, u którego się ładowałem. Straty są bardzo powierzchowne. Wręcz bym powiedział, że zerowe. No niestety, nic się nie dzieje, jak się nic nie robi, ale nic się nie stało. No przynajmniej dla mnie. Ktoś będzie musiał sobie przęsło nowe założyć, ale bot się tym zajmie. O, tu jeszcze, kurwa. O, i tu. Takie rzeczy się zdarzają, no nic szczególnego. Trzeba będzie porobić <laughs> tak zwane zaprawki. I tyle, no jedziemy dalej. To jest tylko sprzęt, który się używa i takie rzeczy się czasami zdarzają. Nie ma co się przejmować. Kierując się na prom, widoczne są znaki, tak jak ten po prawej, że jest to przeprawa typowo ciężarówkowa, bo jest prędzej w samej Messinie, bądź co bądź, no w tym miasteczku obok jest przeprawa promowa, na którą prowadzi nawigacja. Ja tam byłem, a wy tam nie jedźcie, bo nie ma po co, jest to przeprawa tylko dla osobówek. A wszystkie ciężarówki kierują się właśnie tutaj na tą przeprawę, gdzie są znaki. I nie można być mądrzejszym od znaków i wierzyć na ślepo nawigacji, no bo to nic dobrego z tego nie wychodzi. Tak samo tutaj po prawej stronie mamy znak, który informuje, że ten zjazd to nie jest jeszcze zjazd na prom i mamy odbić w lewo i jechać autostradą. Nie wiem, czy to widać, czy nie. I ostatni znak, który będzie kierował na ten otóż prom, będzie ze strzałką w prawo na zjazd. Więc patrzymy na znaki, no bo po to są znaki. Calabria, Messina. I to jest Messina, chociaż to jest za Messiną, ale no to jest też Messina. Bo jest, tak jak mówiłem, druga przeprawa bezpośrednio w Messinie, ale tam nie polecam jechać. Dałem radę, ale nie polecam. Znaczy się nie dałem rady się przeprawić. O Boże, kurwa. Tak, słucham. Tak?
Na poniedziałek gdzieś Magdeburg. A jak nie dojadę, no to gdziekolwiek. No, no to jest mój brat. No. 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 Nie no. Dobra, dobra. No damy radę, no bo jak nawet ja nie dojadę, no to oni tam wsiądą w busa tam, bo oni będą jechać jeszcze w podwójnej do tego.
Za kilometr zjedź w prawo, kierunek Messina Sud.
Co sobie dojadą tam, gdzie trzeba. No raczej to nie jest zagrożone. Dobra, dzięki. Cześć. Srają się o te drzewka, jakby uschnąć miały na tej planecie. Ja nie wiem, kurwa. W CMR-ce jest napisane temperatura non-stop 15 stopni. No. To się trochę podgotują, kurwa, na miękko.
Zjedź w prawo, kierunek Messina Sud.
O, zjeżdżamy w prawo. Zjeżdżamy w prawo. Wszystkie znaki kierują nas, żeby zjechać w prawo. Imbrachio Solo Messina. Termessina. No i tutaj już tylko jedziemy na prom, chyba. Nie, w każdym bądź razie są znaki, no ciężko tutaj już nie dojechać z tego momentu.
Za 400 metrów trzymaj się prawej strony, następnie trzymaj się prawej strony i wjedź na Via Nazionale in Tremestieri.
A ja mam wbitą po prostu najdalszą możliwą ulicę tutaj, jaka wychodzi w porcie i no musi wprowadzić was nawigacja do portu wtedy też. Zaraz wjedziemy na taki ślimak duży i ten ślimak zjazdem w dół prowadzi.
Trzymaj się prawej strony i wjedź na Via Nazionale in Tremestieri. Następnie trzymaj się prawej strony.
Tutaj musimy odbić w prawo koniecznie, bo jak nie, to nie wiem, gdzie pojedziemy, ale no musimy tu odbić w prawo.
Trzymaj się prawej strony i wjedź na Via Nazionale in Tremestieri.
Tak samo tutaj musimy odbić w prawo też na prom są... Oj! Kurwa! Są wyraźne znaki, żeby odbić w prawo na prom, bo jak nie, to wjedziemy na Katanię landówką, a tego nie chcemy.
Za 800 metrów skręć w lewo w droga.
Dobra, mordo, ja już wiem, jak tu jechać. I kierujemy się tu na dół, nie zjeżdżamy tu nigdzie. Chyba że nie mamy biletu, bo w każdym bądź razie bilet, który tutaj potrzebujemy, jest wydawany przy przeprawie na Sycylię i jest to odcinek dwuodcinkowy bilet, który jest w jedną stronę na przeprawę na Sycylię i drugi odcinek jest powrotny, więc jeśli Kupujemy bilet, dostajemy zbookingowany bilet na kwotę 244 euro. Nie wyrzucamy nigdy z drugiej części, ponieważ jest to odcinek, który posłuży nam do tego, żeby przeprawić się z powrotem. I ja tylko nie wiedząc czemu zostawiłem to, bo miałem pomysł to wyjebać ostatnio, ale zostawiłem i dzięki temu jeszcze dałem radę się przeprawić, ale tu przy okienku kurwa była długa debata na temat tego, jaki bilet on chce ode mnie, bo ja mu dawałem numer bookingu i po prostu oczekiwałem na bilet od niego, ale to bilet musimy my dać, który otrzymujemy przeprawiając się na Sycylię. Jest to bilet dwuczęściowy i drugi odcinek biletu zachowujemy na przeprawę powrotną. Tutaj kierujemy się prawym tunelem. I skręcamy tutaj w lewo na kasy biletowe. Tutaj zjeżdżają aktualnie z promu, więc jest kierowanie ruchem tu przez pana. Ale pan tutaj każe jechać. Gracias. Gracias, wszyscy są mili. Tutaj wszyscy są mili. A tu mamy prom. Fajnie będziemy od razu wjeżdżać, zajebiście. Ogólnie ten transport jest taki miły i przyjemny, że aż, miód. Kurwa, zdążę. Zdążę. Oni wjeżdżają, ja wjadę razem z nimi. O Jezu, tu są dziury. Powoli, tu wjeżdżamy powoli. Kurwa, chujnia z patatajną. O kurwa. Buongiorno. Gracias, ciao. O, a ciężko wydostać się tu z tych kurwa kolei. Także mamy tutaj już odcinek do przeprawy powrotnej na podstawie biletu. No już mówiłem, nie będę pierdolił w kółko to samo. I odbijamy w prawo i szybko wjeżdżamy. Tu jest wszystko kurwa ekspresowo, proszę państwa. Tylko czy starczy dla mnie miejsca? Oto jest pytanie. Nie wiem, który odcinek dać. Dajemy wszystkie.
Aha, aha, do prawej. Do prawej, do prawej. Wszyscy jeszcze jadą. Jest nadzieja, jest nadzieja, proszę Państwa. Nadzieja umiera ostatnia. Ale kurwa, na tym promie jest 10 samochodów, więc damy radę na pewno wjechać. Ale do prawej każe odbijać. Nie strasz, chłopie, nie strasz. A, już myślałem, że robi pranka. Tak naprawdę to mi się nigdzie nie śpieszy, no ale zawsze miło jest wjechać i wyjechać. No zawsze, zawsze to jakieś lepsze samopoczucie człowiek ma, jak wszystko tak się układa. Buongiorno.
Ciao.
Gracias. Bye. Super elegancko, elegancko high. Damy, wypuścimy się trochę dalej i robimy oberasa. No staramy się zbytnio opon nie żreć, jeśli to jest niepotrzebne. A teraz pytanie, czy będzie czekał? Na pewno będzie czekał za tym, żeby cały prom się zapełnił, chociaż zdania są podzielone. Eksperci nie są zgodni co do tego. Zobaczymy. Dobrze, mordki, tu kurwa nie ma opcji, że się nie widzieli. 10 osób wam pokazuję. Git, git, no ja wiem, że dobrze, ja jestem zajebisty po prostu. Jezu, będę pierwszy stał, pierwszy wyjadę. Przecież to wszystko układa się jak w jakiejś bajce. No ale a gdzie tu zabrakło osoby, która mi powie, kiedy mam już nie podjeżdżać bliżej? Dobra, zrobimy to zawodowo, podjedziemy po prostu tyle, ile można. Ktoś tam gwizdał. No i tak właśnie wygląda przeprawienie się z Sycylii z powrotem na teren Włoch. No w sumie Sycylia to też jest teren Włoch, no ale przyjmijmy, że tak, no na teren Włoch.
Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you.
Getting through all the bad times with you.
Dotarliśmy na drugą stronę, będziemy zjeżdżać. Już montuję was tutaj. Pyk, pyk, cyk. Jeszcze stabilizator, bo ten gimbal wbrew pozorom to on chuja tam stabilny jest. Oprócz tego, że telefon stabilizuje, to sam w sobie on tak za bardzo stać nie chce. Muszę dociskać mam do niego tutaj taki w postaci routera. Ja sam nie jestem do końca pewien, jak stąd się wyjeżdżało, więc jedziemy trochę na czuja za innymi. Teraz ja, teraz ja, teraz ja. Boss wyjeżdża, kurwa. Jeszcze lusterek nie pourywać. Oczywiście innym. Dobra, i teraz najważniejsze w tym wszystkim jest gonić resztę, żeby wiedzieć gdzie jechać. Onik alfą omegą nie jest, no i gonimy. Kurwa, ja jestem w tym samym mieście? Coś mi tu nie gra. Ale dobra, no nie wgłębiajmy się w to. Zaraz to sprawdzę. No oczywiście, że nie jestem. Jestem sporo niżej. Ale to no dobra, nie wnikamy w to. Przeprawiliśmy się do Włoszech. Jakieś 30 km niżej niż port, z którego wypływaliśmy. No ale to już jest szczegół, no to ja nawet nie miałem na to wpływu. Bilet powrotny był i ja to po prostu go daję i wjeżdżam na taki prom, jaki jest. I płyniemy. No, czyli widocznie są dwa porty, do których można się tu przeprawić, podróżując jedną linią, więc cieszmy się, że jesteśmy. Tak podsumujmy tą przeprawę. Aha. Aha. Italia. No to wiem.
Aha. A jest kierunkowskaz na autostradę, wszyscy tu jakimś dziwnym trafem. No jedź, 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 kurwa, tym smarkiem. Jest, po prawej stronie na filarze znak autostrada A2. Tam właśnie musimy się udać i jesteśmy bezpieczni. Czemu oni lubią tak te balkony robić nad tymi kurwa drogami? To jest bardzo niebezpieczne. O, widzimy kaktusy, piękne kaktusy. Los Santos, Los Santa Marias, Las Vegas. Stop. Czy we Włoszech trzeba stawać na stopie? Według uznania, ale jak coś jedzie, no to jednak obowiązuje nas tutaj ustąpienie pierwszeństwa, więc stosujemy go po prostu zależnie od ruchu. No i to na tyle. Przebitki z trasy jakieś zrobimy i może coś popierdolimy, zobaczymy, czy jutro też będzie mi się tak chciało, czy nie. Bo na siłę to i człowiek się nie wysra. Pozdrawiam.